Robimy teraz postój, tylko jest mały problem, <laughs> bo tu zasięgu nie ma.
Postój, <laughs> nie ma, nie ma zasięgu. No, coraz większe te podgrzybki.
W tym roku ja tu koszę, a w zeszłym roku na tej samej miejscówce kosił Tomek. No i mamy panę.
Hejeczka, hejeczka.
Witamy, witamy.
Kolejny dzionek, piękna pogoda, dwadzieścia stopni ma być. Wczoraj popadało, trochę grzybków żeśmy zebrali. Dzisiaj się wybieramy na naszą też ulubioną miejscówkę, kiedy żeśmy tu często na...
Ponownie. Tydzień temu, no tydzień.
Kiedyś, tydzień temu żeśmy tu byli, ale kiedyś żeśmy tu zawsze na rowerkach sobie jeździli, grzybki żeśmy, żeśmy sobie zbierali. I co? A dzisiaj wybierzemy się z metrorowerem. Dzisiaj już nie chciało bagażnika rowerowego montować, więc sobie wypożyczymy, zobaczymy, jak to wygląda. Taka jest instrukcja. Jak będziemy sobie zbierać grzyby, to ten zrobimy opcję postoju. Zobaczymy, ile to nas wyjdzie. Doładowaliśmy sobie za dziesięć złotych, po dziesięć złotych Monika, po dziesięć złotych ja. Zobaczymy, ile to będzie kosztowało. Jest godzina dziesiąta sześć. Koszyki żeśmy sobie już tu zamontowali. Chciałem tutaj, kurde, na tym zmontować, ale jakiś alarm się taki włączył. Więc uruchomimy pierw ten rower. To będzie od Moniki. Tak sobie dałem tu koszyk. Dobrze, że sobie wziąłem te takie gumeczki jeszcze. O, spadło.
Żeby mi koszyk nie spadł, jak pojadę.
Dobra, jak będą grzybki, to zrobimy to inaczej. O, alarm się włączył.
Znowu. A to jest w tym twoim?
No.
A czemu?
Poruszycie. To się, kurde, włączy alarm.
Ciekawa sprawa.
Dobra.
Dobra, to co?
Telefony. Uruchamiamy aplikację. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rowerów, zgadza się. No, skanuj. Czemu nie chcę skanować? Nie chcę skanować. pięć, osiem, dwa, dziewięć, sześć, dziewięć. Wypożycz. Typ roweru standardowy. Stacja adresu zwrotu to jest ta. Chyba siedem dziewięćdziesiąt.
dwadzieścia siedem dziewięćset dziesięć.
Dobrej drogi, dobra.
Hm.
Aha, tu jest postój, robisz potem, widzisz?
Hmm. Jezus, to tym jechać. Dotarliśmy już na miejsce, robimy teraz postój, tylko jest mały problem, <laughs> bo tu zasięgu nie ma.
Postój, <laughs> nie ma, nie ma zasięgu. Postój chcę zrobić i
No to mamy problem chyba.
wypożycz rower mi tu pisze.
No to chyba nie był dobry pomysł jednak z tymi rowerami, żeby do lasu jechać.
Nie masz jeszcze żadnych wypożyczeń. Postój jest, teraz coś złapało.
Dobra, teraz twój.
Jest? Poszło. Ogólnie same rowery, no siedzenie jest w miarę, powiedzmy, no ile my żeśmy tam przejechali, dwadzieścia minut.
Co mamy
Ale no super miękkie nie jest, ale jakieś bardzo twarde też nie. Jedzie się, fajnie się jedzie, ale na naszych rowerach chyba trochę lżej się jedzie.
Fajnie się jedzie. Dobra, nie rób antyreklamy.
Dobra, nie jest źle.
Jest dobrze.
Jest dobrze, no. To są rowery miejskie, my mamy trekkingowe, więc zaś też to jest inaczej wszystko.
No to nie, to nie jest takie, takie typowo miejskie, bo te opony ma dość grube, także na ten shooter tutaj też się nadają.
Jesteśmy...
Ktoś zawsze mówi okulary, bo nic przez nie nie widzę, a to są okulary korekcyjne również.
No właśnie, okulary ściągnij. Dobra, jesteśmy na naszej miejscówce numer jeden. Idziemy sprawdzić, czy coś jest, bo oczywiście grzybiarzy tu już... Tu jeden przyjechał, tam chodzą. Tu chodzą. Także nie wiem, czy coś tu jeszcze znajdziemy w ogóle. A ja już tu coś mam. Ale co to? Patrz, co to jest? Maślak. Patrz, jeszcze nawet do lasu nie weszłam, a już mam grzyba. To chyba dobry znak, co?
No.
Zaraz przy rowerze. No to do koszyczka, kosze w dłoń i idziemy. Masz pierwszego.
Dopiero co w nocy wyrósł.
No, widzisz, świeżutki.
Jest jeden. To tu jest tu. Czy jeszcze gdzieś coś było? Czekaj, tu.
Tu jest spleśniały chyba? Dobrze widzę? No, troszkę spleśniały. Znowu będziemy buszować pod choinkami, nurkować, buszować. Masz?
Ale mam już.
I następny. A ja też mam podgrzybka. A tu kolega siedzi na sieci i wypatruje grzybów.
Ale się tu zakamuflował. Kolejny.
Znowu mamy podgrzyba. I tam jeszcze taki malutki sobie rośnie. Tu mam, patrz jaki fajny.
I tu jest drugi obok.
Czekaj, tu obok drugi jest. A, no to fajnie.
Fajny.
A co tu jest? Grzyb. Ha, patrz jak się skrył. W mchu. Patrzcie, ja tu mam chyba prawoka. I tu jeszcze jeden jest. No, to jest prawok. Tylko ma taki dziwny kapelusz jakiś. I tu jest drugi. No, trochę przemoczone. Może dlatego tak wyglądają dziwnie.
Dobra, radyjka uruchomione, bo się będziemy teraz rozdzielać.
Dobra, jest i kolejny osobnik.
Tutaj w tych paprociach w dwa tysiące jedenastym roku żeśmy raz weszli właśnie na rowerach, byliśmy, weszliśmy tutaj i Tomek znalazł takie grzyby, one były większe jak dłoń, podgrzybki. Pełno ich tu było właśnie. Ale to też był wtedy fajny wysyp w, ta, w tym dwa tysiące jedenastym. No, ten już całkiem fajny. Spójrzcie, jaki fajny grzybek. A, i tu jeszcze jeden. <laughs> Nie było go widać w ogóle. No, gdzieś ty się tam skrył tak głęboko. Do koszyka.
Kolejny do kolekcji. Zmieniłem trochę miejscówkę. Monika tam sobie chodzi w tych paprociach, a ja sobie tam z tyłu pochodzę. No, coraz większe te podgrzybki. Kolejny egzemplarz. Tam jakieś bagniska. A tu grzybol. Tam Monika, a tu grzyb. Jeden. Nie, to nie. To jest trujący. Wow, patrzcie. Drugi. Gdzieś ty się tu skrył, chłopie. Ale fajny. Kolejny fajny okaz.
Powoli przemieszczam się na miejscówkę numer dwa. Tomek już tu chodzi i kosi podgrzybki. Ile nazbierałeś?
Tam.
Ale ile?
Nie wiem, sześć.
Sześć było, no widzisz. Ale w jednym miejscu? No i mam pierwszego grzyba na miejscówce numer dwa. Co tam, panie, masz?
Ani mam tu pięć grzybków.
<gasps> Ale fajny.
Jeden,
Tu widzę drugi. A tu jeszcze jest.
drugi,
Tu są.
trzeci, czwarty, piąty, tu,
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? No nie widzę.
piąty.
Tu.
I szukamy szóstego.
A mówisz, że było sześć.
Nie, pięć. Ja widziałem pięć.
Aha.
Jest dobrze.
Szósty grzybek. Szósty grzybek. Ja tu widzę kapelusz. <laughs> Można uznać go za szóstego. Kilka kroczków dalej i tu w dziurze kolejny podgrzybas. Tu już borok trochę podsuszony, a obok spleśniały. Już go nawet nie będę brała, bo to nie ma sensu. Proszę, są kolejne dwa. Jest następny tu na tej samej miejscówce. I tu są jeszcze dwa.
W tym roku ja tu koszę, a w zeszłym roku na tej samej miejscówce kosił Tomek. Są następne. I tu obok już taki troszkę też wysuszony. Znaczy może nie wysuszony, ale już starszy. No i Tomek jeszcze znalazł. Też tutaj w tym samym miejscu.
Tada!
<laughs>
Ale się ciepło ludziska zrobiło.
Jest jeszcze jeden tutaj. Się ostał. Zobaczcie, jaki fajny.
A kurde, takie fajne tu.
Grzybki były i no.
Nagrałem, a mi się nie włączyło nagrywanie. Dobra, już reszta.
No widzisz.
Sześć grzybów dużych. Był ten duży, nie nagrał. Trudno.
Pokaż, co tam masz w tym koszu. No to ty dzisiaj jesteś lepszy ode mnie.
No, zaczyna się. Co ty gadasz?
No.
Czy ja wiem?
Tu i tam jeszcze z tyłu, nie wiem, czy tam jest liść, czy to jest grzyb tam.
Ale obżarte trochę. Już.
Tu, no uważaj, bo nadepniesz tam.
Gdzie?
Tu przy twoim bucie.
To?
Nie, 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 tu wcześniej, tam.
Tu?
No, to liść?
Tu nic nie ma.
To jest liść, czy co to jest?
Tu nic nie ma.
Liść, dobra. Znaczy skrawek kory. Jest jeszcze jeden. Dobra.
Są dwa chyba.
Bliźniaki.
Bliźniaki. Kurde, ale się taki walą.
Znowu kosisz.
Kosze dzisiaj.
No, czyżyki to mi nawet do oczu wchodzą.
Jeden. Są podwójne.
Podwójny.
Fajne.
A, no. Jeden gratis.
Pani. I tu jest. Się świeci.
A, jeszcze tu, jaki fajny.
Świeci się. Psu jajca.
Ja też mam, ale na pocieszenie, taki mały. Tomek dzisiaj wymiata. Tu świerk, a pod świerkiem grzybek. A, jeszcze jeden tu jest. Jeszcze jeden. No, teraz znowu zanurkowałam w paprotki. Na miejscówce numer jeden. I proszę bardzo, jeden, drugi i trzeci. I jeszcze czwarty. Dwa kroki dalej i zobaczcie to. Tu jest jeden, tu bliźniaki i tu jeszcze jeden. I dwa kroczki dalej kolejny. Jeden i drugi. Przeszłam może metr dalej i, i następny.
Cak. I cak. No, te paprotki to mi się tu coraz bardziej podobają. To jest właśnie tutaj te miejsce teraz, co w tym dwa tysiące jedenastym roku tyle grzybów Tomek znalazł. I znowu dwa obok siebie. Ale przystojniaki. Tu przed chwilą te dwa zerwałam. I tuż obok kolejny jeden, drugi, a tu jest trzeci. O, znowu mi się kapelusik urwał. Tu są jeszcze dwa maluchy. Jeszcze dwa kroczki dalej kolejne. Oj, te paprotki, te paprotki. Znowu następny podgrzybek. Jeden. Tu był, gdzieś tu jeszcze widziałam malutkiego. Tu jest. I z drugiej strony znowu bliźniaki. Ale się tu fajnie błyszczą. Znowu bliźniaki. No i tu konkrecik też jest. Zrobił się wiaterek, pokazało się więcej chmurek. Nic, trzeba będzie się zwijać. No i mamy panę. I co teraz? Dzwoniłam przed chwilą na infolinię.
Dobra, ja jadę. Jest taki problem z metrorowerem, nie polecam tego. Dziadostwo. Monika wszystko wytłumaczy.
Dobra, Tomek jedzie już na stację odstawić rower i weźmie, wzięliśmy ze sobą pompkę. Stała w aucie, nie wzięliśmy jej, bo za ciężka była, bo to, bo tamto, no w sumie teraz by się przydała. No i sprawa rozwiązała się tak, że zadzwoniłam na infolinię i tam mi pani anulowała opłatę, która się naliczała. Potem kazała mi odstawić rower yy, w miarę możliwości na stację. No jak Tomek przyjedzie z pompką, no to odstawię go. Jeżeli zostawię poza stacją, no to tam potem się opłaty naliczają, jak poza stacją zostawimy, no ale jak zadzwonię ponownie, to ta opłata ma zostać anulowana. Także przede mną pół godziny z buta, jak nie więcej. No i oczywiście jak yy, zatrzymujemy, znaczy nie jedziemy, yy, robimy postój, to czas normalnie leci i normalnie nalicza wszystko. Także nie ma, że parkujemy rower i przestaje naliczać czas. Wszystko normalnie leci.
Monika została w lesie, nie polecam. Złapiecie panę, robi się problem. Żadnej pomocy technicznej nie macie. Musicie odprowadzić rower do stacji. Jak w lesie jesteście, no to jest problem, bo nie możecie go w lesie zostawić. A jak zostawicie poza stacją, a macie daleko, to dostaniecie dodatkowe koszta. Także dziękujemy. Przydałaby się jakaś pompka, łatki albo coś, nie? No bo robi się problem. Dobra, nic. Jadę po Monikę, na szczęście mam pompkę, dopompuję, może sobie coś poradzimy. A miałem tą pompkę sobie zabrać. Pompka elektryczna na akumulator, a mówię, kurde. I się tak zastanawiałem, co się stanie, jak dziura się zrobi w oponie. Jestem no przyjadę po rower albo coś. Więc dopompiemy i trzeba oddać to dziadostwo. Pytałem się tutaj kolegów, czy mogę sobie wjechać do lasu. Dostałem pozwolenie, mamy pompkę, <laughs> Monika pcha. Chyba dobrze się to przydało. Zobaczymy, ile to wytrzymie. Może dojedziesz.
No, do stacji może dojadę.
To jest szwalbę. Przepraszam, że tu wjechałem, ale muszę żonie pomóc.
To dzień dobry.
Dzień dobry. Nie może.
Ja w takiej sytuacji to wybaczam.
No.
No nie, no. A wie pan co, że tą pompkę zostałem w aucie? Mówię, a nie będę jej brał, bo to ciężkie, nie?
No, chcieliśmy to wziąć ze sobą.
A to jest jeszcze ten.
Metrorower.
No stąd żeśmy wzięli, nie?
Metrorower. No, no.
No.
No ja pojechałem ten mój zawieźć i szybko patrzę, jest otwarty, no to szybko tu wjechałem, to dziękuję.
Mhm.
Dobra, jedź.
Jest, dobra.
Jedź. Czekaj, czekaj jeszcze to. Pozdrowienia dla leśniczego.
I sprawa załatwiona.
Na tym etapie kończymy.
Wszystkie opłaty, wszystkie opłaty mi anulowali finalnie.
Metro rower. No czy nie, no tam trzynaście złotych było, no ale jakbyśmy pchali ten rower tak cały czas, no to by kwota by wzrosła, nie?
No tak, ale
Pomocy technicz-, pomocy technicznej niestety nie było, radźcie sobie sami, także słabo to wygląda.
no jedynie zadzwonić na infolinię i zgłosić problem.
No i to jest wszystko.
A potem sobie trzeba samemu radzić.
Także musicie sobie pompkę wozić ze sobą, łatki wozić ze sobą, telefon wozić ze sobą.
Wszystko wozić ze sobą, bo wszystko się przyda.
A jak nie macie zasięgu, a jeszcze żeśmy tam zasięgu, zasięg się tracił, nie? To macie problem, żeby otworzyć ten rower i zamknąć ten rower.
No.
Znaczy zamknąć zamkniecie, ale otworzyć go możecie nie otworzyć, jak nie macie zasięgu z L T E. Także uważajcie na to, wujek dobra rada. To co, do następnego, hej!